Cześć, witam Cię serdecznie na kanale Filipiny Bez Cukru, to fajnie, że jesteś. Dzisiaj jestem na Oceanica Resort na wschodzie, zaraz po live'ie, jak tam robiliśmy dzisiaj. Chciałbym porozmawiać o tym, dlaczego dużo obcokrajowców postanawia wracać do swoich miejsc zamieszkania, skąd przyjechali. Po jakimś czasie na Filipinach odkrywają, że to miejsce nie jest jednak dla nich, że naoglądali się za dużo filmików gdzieś na YouTubie i tak naprawdę to no nie jest łatwe miejsce do życia. Ja już mówiłem w którymś z filmów, że tutaj na Filipinach dużo jest rzeczy na niby, nie? Które tam do mnie dotarły. No i tym się już tam z wami dzieliłem. Ale tutaj dodatkowo w tym filmie chciałbym omówić kilka takich rzeczy, które mi przyszły do głowy i tak na pewno pierwszą rzeczą, dlaczego ludzie wyjeżdżają stąd, to są koszty utrzymania. Bo wielu ludziom wydaje się, że no Filipiny to jest Azja, kraj trzeciego świata, że tutaj będzie tanio. Ale tak naprawdę no nie jest. No. Wiadomo, że oczywiście pełno różnych filmów zobaczycie na YouTubie, jak tam przeżyć za 500 euro miesięcznie, jak przeżyć tam za 1000. Oczywiście takie rzeczy są możliwe, tyle że trzeba sobie zdać sprawę, że to no, będą warunki takie sobie, no to nie będziesz tam gdzieś chodził po dyskotekach czy jadał w restauracji, tylko po prostu będziesz koczował, nie? No jeśli na takim czymś ci zależy, no to jest to osiągalne, ale wydaje mi się, że pierwszym takim właśnie powodem to są koszty utrzymania, bo no moim zdaniem to trzeba mieć naprawdę dobrze jakieś 1500 euro albo 2000 euro na miesiąc, żeby tutaj spokojnie sobie żyć. Jeśli masz takie wpływy, takie pieniądze, to jak najbardziej, no to jest to realne, ale właśnie widzę, że dużo ludzi no dziwi się, nie? Że to jednak Filipiny już tanie były, że no trzeba mieć jakiś albo dochód, albo sporo pieniędzy, żeby tutaj się utrzymać na Filipinach. To nie jest, mówię, tani kraj. I to jest taki pierwszy właśnie powód, że no ludzie wyjeżdżają stąd, nie? Druga sprawa to wydaje mi się, że to jest właśnie służba zdrowia, opieka. Więc większość ludzi, których tu przyjeżdża na Filipiny, no to są po prostu ludzie starsi, wiadomo, nie ma co się oszukiwać, faceci z różnymi, wiecie, problemami zdrowotnymi i tak dalej. I no tutaj na Filipinach, no oprócz dużych miast, skupisk takich wiadomo, Manila, Cebu czy jakieś tam Davao, no to będzie słabo z tą opieką zdrowia, naprawdę, nie? Jak masz jakieś tam, ludzie mają jakieś tam leki, które ciężko tutaj zastępstwo dostać, czy cokolwiek, czy dochodzą do wniosku, że jednak no tą opiekę w swoim kraju, gdzie mieszkali, mieli lepszą, bo tutaj jest z tym słabo i to wydaje mi się właśnie no taki drugi powód, dlaczego właśnie ludzie stąd no wyjeżdżają, jak już trochę do nich dotrze. Tu zobaczycie, ma huśtawka do zdjęć. Także tak, to był właśnie ten moim zdaniem drugi powód, czyli służba zdrowia. Następnym powodem, który przychodzi mi do głowy, to jest to, że wielu ludzi przyjeżdża tutaj, no wiadomo, na emeryturę i tak dalej, ale no okazuje się na miejscu, że nie mogą mieć na siebie ziemi, nie? No i też nie każdy chce kombinować na jakiegoś słupa, na jakąś tam kobietę, którą gdzieś tam dopiero poznał i to jest akurat dobre. Wiesz, no jest wiele krajów w świecie, gdzie bez problemu można sobie kupić ziemię i też są koszty utrzymania naprawdę dużo tańsze niż tutaj na Filipinach i dlatego też sporo ludzi dochodzi do wniosku, że no bez sensu ładować swoje pieniądze w jakąś ryzykowną historię na kogoś i tak dalej, bo no na siebie nie kupię po prostu żadnej działki, nie? Także no to będzie na pewno też taki duży czynnik, dlaczego obcokrajowcy no zabijają się do innych krajów, gdzieś, gdzie po prostu naprawdę warunki są na emeryturę są dużo lepsze niż tutaj na Filipinach. To nie ma co się oszukiwać, ok? Problemy na przykład jeszcze dochodzą do tego, następna sprawa, nie? No to jest kiepska obsługa klienta. To jest, kurde blaszka, no każdy tam wiadomo ma jakiś swój poziom tolerancji, no ale tu na Filipinach, no to już mówiłem też, często, gęsto oni no uczą nas jednak tej tolerancji, nie? Bo cokolwiek nie załatwić, czy gdzieś w sklepie pójdziesz, no to jak normalnie w Europie to jest 5 minut, no to tutaj to będzie, wiesz, 3-4 godziny, 3 godziny, no dobra. Kolejki wszędzie, wszędzie jacyś tam pakowacze, jest pełno ludzi, którzy po prostu no generalnie nie robią nic w tych sklepach i tak dalej. Jeśli na przykład idziesz do banku, to normalnie do banku w Europie idziesz, załatwiasz sprawę tam w kilka minut. No tutaj to nie, tutaj to są numerki, to są kolejki, tu jest czekanie, to samo 3-4 godziny. Jeśli mówię jakieś tam zwroty masz, gdzieś musisz oddać coś czy cokolwiek, no to też tak samo jest słabo i ludzie nie są po prostu do tego przyzwyczajeni, jak mieszkają całe życie gdzieś tam załóżmy w Europie, w Stanach czy cokolwiek, no i jednak te swoje przyzwyczajenia mają, to tutaj zderzając się z taką rzeczywistością, że no wszyscy mają wywalone, cokolwiek tam załóżmy pomyślisz sobie, że chcesz kupić, no to też nie jest tak łatwo.
się tam ogarnąć, wszystko trzeba na kogoś czy jakiejś tam pomocy, no to do ludzi dochodzi jednak, że no tak naprawdę po co ci to, nie? Po co ci to? Okazało się, że się nie nagrało to, co wcześniej rano wam nagrywałem, więc wróciłem na plażę i jestem chyba w tym samym miejscu, gdzie mniej więcej i chciałbym właśnie dopalić te kilka minut dla was. Więc następny powód, dlaczego ludzie wyjeżdżają, to jest to, że często jest to samotność, że nie każdy, kto przyjeżdża tutaj na Filipiny, no udaje mu się odnaleźć tą kobietę, czy wiesz, przyjeżdżają ludzie tutaj bez rodziny, bez przyjaciół, zostawiają często, gęsto swoje całe życie gdzieś tam, gdzie byli wcześniej i no tutaj, wiecie, no jest jakieś tam oczywiście środowisko obcokrajowców i tak dalej, ale też no nie każdy się chce z nimi, że tak powiem, skumać, no mówię, różne jakieś są tam dziwne tutaj akcje, także samotność też wydaje mi się, że to jest sporym, czy głównym takim, jednym z głównych powodów, że właśnie ludzie też odkrywają, że tak naprawdę no to tutaj są generalnie sami, bo całe to swoje życie zostawiają gdzieś w Europie, czy obojętnie gdzie i mówię, nie każdemu się udaje, chociaż to jest łatwe akurat w Azji, ale poznać właśnie tą dziewczynę, na której by mu zależało, nie? I dlatego no też to jest jeden z takich powodów, jak wspominałem, że ludzie wyjeżdżają. Kolejną sprawą to są po prostu właśnie same te związki. Jeśli uda ci się znaleźć jakąś Filipinkę, z którą będziesz chciał cokolwiek tam budować, no to są problemy też na tle kulturowym w tych związkach. Europejczyk, jak tak jakieś ma, mówię, jakieś też swoje przyzwyczajenia czy naleciałości, no to też wcale nie musi być powiedziane, że po pierwszych tych takich, wiesz, holy months, że to będzie mu pasować, nie? No bo no to są filipińskie dramy, to są różne historie, z którymi też trzeba dealować na, wiesz, na dzień, na co dzień. Sporo ludzi przyjeżdża tutaj, bo się naogląda gdzieś filmików jakichś, jak to właśnie super elegancko. No tak, no bo mówię, zdarza się, że ktoś znajdzie fajną kobietę i tworzą fajny związek, ale przeważnie to jest tak, że no jednak to no nie wychodzi najlepiej, nie? Że po przyjechaniu tutaj na miejsce się okazuje, że te realia są Całkowicie inne i okazuje się, że w domu było lepiej, nie? No po prostu te różowe okulary opadają po jakimś czasie, do człowieka dochodzi też dużo więcej. Tutaj mówię, jak się żyje, jest całkiem inna historia, jak się przyjeżdża na 2 miesiące, na 2 tygodnie czy na miesiąc. Ale mówię, no właśnie ten codzienny właśnie walka z transportem jakimś, no nie można zbytnio liczyć na dużo rzeczy. Więc po tym pewnym czasie te okulary opadają, no i się człowiek zastanawia, czy to wszystko jest warte tego poświęcenia i tak dalej, nie? Bo to już mówię, w jakimś czasie to jest po prostu, mówię, człowiek myśli, że przynajmniej ja, że to po prostu się coś tu nie zgadza, nie? Że czy to wszystko było warte. Zdaję sobie sprawę, że ludzie przyjeżdżają tutaj z różnych powodów, no czasami to są jakieś powody rodzinne, wiecie, no, czy jakieś fantazje, czy cokolwiek tam nimi kieruje, to no jest tutaj ludzie sporo i wiecie, no to wszystko okej, no każdy ma prawo decydować o swoim życiu. Ja tylko po prostu chcę, żebyś wiedział, jak to jest naprawdę tutaj, że to nie jest takie kolorowe życie. Okej, możesz przyjechać, spróbować, ale no miej tą świadomość, że za 500 czy 1000 euro czy dolarów no nie będziesz żył jak król wcale, nie? Jak ci się, mówię, uda znaleźć jakąś fajną partnerkę, to już będzie dobrze, ale to też wszystko kosztuje. Musisz po prostu przeliczyć swój budżet, czy cię w ogóle na to stać i tak dalej, bo mówię, no rachunki trzeba płacić tutaj jak wszędzie. Mówię, jeśli spotykasz się z kobietami czy w jakimś towarzystwie, to też wszystko kosztuje. Więc dobrze zastanów się właśnie, czy to po prostu jest dla ciebie, nie? Bo jeszcze raz mówię, wspomnę, że za 500 czy 1000 euro to po prostu ty przeżyjesz, nie? To nie to, że ty będziesz jakiś ten, tylko przeżyjesz, tak? No to chyba będzie na tyle, co chciałem wam przekazać. Jeśli coś mi umknęło, a na pewno, i chcielibyście, żeby się podzielić swoimi spostrzeżeniami czy doświadczeniami, no to zapraszam do komentarzy. Będzie mi bardzo miło. Dziękuję wam za to, że jesteście. Dziękuję za oglądanie i no pozdrawiam was serdecznie. Sana all.